Rio! Co to był za mecz? Liverpool wygrywa 3-2, gol w 110 minucie Rio Ngumohi. Nie powiecie mi, że on grał jak debiutant. On grał, jakby miał tam przynajmniej 10 lat doświadczenia. I tak jak mówiłem w preseasonie, tak jak mówiłem w zeszłym sezonie, on jest lepszy od Yamala i tylko teraz to pokazuje. Jeszcze kilka takich meczy, a wszyscy to zobaczą. Ale ogólnie dla bezstronnego kibica to był prześwietny mecz. Liverpool wyszedł na szybkie prowadzenie po naprawdę pięknym strzale Gravenbercha. Potem oczywiście Boss, najlepszy nabytek w tym sezonie, strzelił drugiego gola w drugim meczu. A co się działo potem, to może lepiej nie opowiadać? Najpierw Anthony Gordon próbował skończyć karierę Van Dijk'a i nie udało mu się, na szczęście. Choć było blisko i wyleciał z boiska. A co było potem, to tak jak mówiłem, szkoda gadać, bo Newcastle odrobiło dwubramkową stratę. To, w jaki sposób grał dzisiaj Konate, szkoda gadać. Jeżeli jesteś myślami już w Realu, to odejdź. Niech przyjdzie już Marc Guehi, Leoni, chcę zobaczyć, jak oni będą występowali w czerwonej koszulce. Ale na szczęście zakończenie było pozytywne, bo przyszły zdobywca złotej piłki strzelił gola. Dajcie znać w komentarzach, czy oglądaliście ten mecz i zaobserwujcie po więcej.